Siemanko Miedziowi, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej, dlatego wracamy na K G H M Zagłębie Arena i już dziś zaczynamy pierwszy mecz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Przed nami spotkanie z Lechią Gdańsk. Ja już teraz zapraszam Was na kilka krótkich migawek z tego, co dzisiaj się działo. Piękna zimowa aura, ale strasznie zimno. Mam nadzieję, że piłkarze na boisku nas rozgrzeją. Zaczynamy!
Czekaj, bo nagrywają, wiesz?
Szymek, przede wszystkim witaj w domu. Powiedz mi, jak tam emocje, jak uczucia, jak to jest powrócić na stadion, na K G H M Zagłębie Arenę, ale już jako rywal.
<laughs> Wiesz, dziwne trochę uczucie, ale cieszę się, czuję taką ekscytację przed tym meczem, bo jednak tutaj się wychowałem, tutaj debiutowałem w Ekstraklasie, no i tutaj spędziłem większą część mojego życia. Więc no, czuję duże emocje i cieszę się, że mogę znowu tu grać.
Bo miałem się ciebie zapytać odnośnie pogody, którą dzisiaj mamy. Dla was, dla bramkarzy to chyba szczególnie jest nieprzyjemna pogoda do grania, mróz, ziemia twarda, to chyba ciężko, co?
No i nie no, ja, ja nie lubię grać w zimnie, ale się przygotowałem, mam tam potrójne termo, jakieś rękawiczki wziąłem takie, bo to jest trik, że, wie, że zakładasz rękawiczki lateksowe pod i potem mają nie odmarzać ręce, ale zobaczymy, bo jest serio mega zimno.
A piłka lepiej klei dzięki temu?
Nie, klei tak samo.
<laughs> Nie, nie, nie działa.
<laughs>
<laughs> Dobra, na koniec jeszcze chciałem się zapytać, jak ci się żyje na Pomorzu?
Dobrze mi się żyje, fajnie jest Gdańsk, jest dużo atrakcji, ale zawsze jakiś...
Trochę tęsknisz za Lubinem, co?
Ma... Można powiedzieć, że troszkę tak, mam na pewno sentyment do tego miasta, bo tu się wychowałem.
Super, Szymek, życzę ci powodzenia, niekoniecznie dzisiaj, ale po dzisiaj już ci będę życzył powodzenia i trzymam za ciebie kciuki.
Dzięki, dzięki.
Dawaj pięciu. Panowie, dawaj.
Co tam, chłopaki, skąd jesteście?
Z Niemczy!
Daleko to jest?
Nie! Półtorej godziny.
A jaki wynik dzisiaj obstawiacie?
Dwa jeden dla Zagłębia.
Dla Zagłębia.
Szymuś, ale Szymuś, ale w pomarańczowym ci jednak do twarzy, wiesz, tak, no.
Zawsze trzeba być przygotowany. Jak to zanalizować, nie? Jak go ocenić?
Kacper, dawno cię u nas nie było w kulisach.
Tak.
Eee, powiedz mi, jesteśmy po pierwszej połowie meczu. Jak na razie oceniasz to, co się dzieje u nas? Powróciliśmy do domu.
Powiem tak, dwa zero, dwa zero przegrywamy, jest troszkę słabo, ale mam nadzieję, siemanko, że uda się jakoś drugą połowę. Mi się wydaje, że pierwsze piętnaście minut będą kluczowe, bo wtedy są napędzeni bardzo mocno. I jak wejdziemy dobrze w pierwsze piętnaście minut dwie bramki, to możemy też myśleć o zwycięstwie. A tak to będzie bardzo średnio, jeśli nie wejdziemy dobrze w drugą połowę, możemy przegrać, ale wierzę, sercem Zagłębiem.
Kacper, dawno nas nie było w domu, bo ostatni mecz zagraliśmy w grudniu z Legią Warszawa.
ósmego grudnia, tak. No kupę czasu, ja miałem nie być właśnie na tym meczu też, ale byłem troszkę się rozchorowałem i miałem nie jechać, ale jednak, no mówię, serce mówiło, trzeba jechać, a rozum mówił, też trzeba jechać, dlatego dzisiaj jestem. Trzeba.
Brakowało ci tych emocji?
Powiem tak szczerze, i bardzo. Już tak tęsknię, kiedy do domu wrócę tutaj do Zagłębia.
Super, dobra, to wracamy na boisko, bo widzę, że już wychodzą.
I jeszcze chciałem pozdrowić wszystkich moich widzów na TikToku. Bardzo was pozdrawiam, jesteście naprawdę wielcy, dla mnie polubiacie mnie, bardzo was lubię. Pozdrawiam was wszystkich.
Jest! I najgłośniej Zagłębie Lubin!